Załoga samolotu Casa podwozie wypuściła sposobem awaryjnym. Zaistniała na pokładzie sytuacja awaryjna i nastąpi awaryjne lądowanie samolotu Casa. Jest to całkowicie bezpieczne i nie ma żadnego zagrożenia bezpieczeństwa. Proszę spojrzeć w lewo, czyli na zachód. Samolot Casa 295, podwozie wypuszczone, klapy pełne, reflektor. I już za chwilę, miejmy nadzieję, bezpiecznie osiądzie na radomskiej ziemi. Dziś to tylko ćwiczenia, których celem jest jak najlepsze odwzorowanie realnej sytuacji, która może zdarzyć się w przyszłości. Zapewniam Państwa, że takie ćwiczenia to wspaniała lekcja dla całego systemu polskiej obrony powietrznej. Lekcja, której prawidłowe odrobienie i wyciągnięcie prawidłowych wniosków z tego sprawdzianu pozwoli spokojnie spać naszym wszystkim obywatelom. Samolot Casa już na ziemi, proszę spojrzeć. Za samolotem 42 Straży Lotnictwa Szkolnego, który kieruje działaniami służb do czasu przybycia sił policyjnych. Oficer dyżurny otrzymuje informację o lądowaniu statku powietrznego kwalifikowanego jako Renegade, a tej informacji dostarcza kontroler Wojskowego Portu Lotniczego lub służba dyżurna operacyjna czwartego skrzydła lotniska. Patrol interwencyjny. Ważną rolę odegra tu także potencjał alarmowy, który przy pomocy sygnału wznacza dyżurnym. Jest to standardowa procedura w tego typu sytuacji. W tym momencie czekać na pojawienie się dalszych służb, które pomogą w opanowaniu tej niecodziennej sytuacji. Potrzeby mogą prowadzić negocjacje z osobami, które w tym momencie nieprawnie
Zgody i kieruje się na zachód. Taką informację otrzymał przede wszystkim oficer dyżurny placówki Straży Granicznej w Kielcach, w której terytorialnym zasięgu działania znajduje się właśnie lotnisko w Radomiu. Ta informacja trafiła również do policji. Właśnie w tym momencie czekamy na zespół negocjacyjny
W to miejsce, kiedy zorientowaliśmy się, że mamy sytuację trudną i niewyjaśnioną na wstępie, w ten rejon skierowaliśmy ruchome stanowisko dowodzenia. Takie ruchome stanowisko dowodzenia znajduje się po naszej prawej stronie, jak teraz negocjacji.
do prowadzenia
Teraz czekamy na ich przyjazd. Myślę, że niebawem już się pojawią na miejscu. Jest to grupa 5 policjantów, 5 policyjnych negocjatorów. Ich priorytetem będzie ustalenie, co dokładnie się zdarzyło, z jaką sytuacją.
w postaci tłumacza, przewodnika z psem służbowym oraz radiometrystę, aby w ten sposób sprawdzić pod kątem bezpieczeństwa funkcjonariusza. Tłumacz, przewodnik z psem.
Oczekiwana ekipa policyjnych antyterrorystów, którzy oczywiście będą dbali o jak największe bezpieczeństwo sytuacji. Będą teraz w tym momencie asystą dla policyjnych negocjatorów, którzy przybliżą się w jak najbardziej możliwy sposób do kasy, która wylądowała na płycie lotniska, tak aby mieć bezpośredni kontakt i móc swobodnie rozmawiać z osobami, które znajdują się na pokładzie.
Proszę Państwa, w tym momencie podjechała ambulancja pod pokład samolotu, aby udzielić pierwszej pomocy dwóm cudzoziemcom, którzy zasłabli. Ambulanse podjechały w asyście żandarmerii wojskowej.
Po udzieleniu pierwszej pomocy cudzoziemcy zostaną w asyście funkcjonariuszy odwiezieni do pobliskiego szpitala w Radomiu. Tak, w tym momencie właśnie ambulance odjechały w stronę Radomia do najbliższego szpitala, aby odwieźć poszkodowanych. Asystuje im samochód Straży Granicznej wraz z funkcjonariuszami.
Informacja ze sztabu policji, która nadzoruje teraz te czynności, to taka, że osoby, które wymagały pomocy lekarskiej, a to jest priorytetem zawsze przy wszelkiego rodzaju udzielaniu pomocy, trafiły do szpitala. Policyjny kondor teraz
Którą cudzoziemcy przyjeżdżający na terytorium RP spotykają się, gdzie aplikują wnioski o status uchodźcy.
Proszę Państwa, do kontroli manualnej. Cudzoziemcy zostaną sprawdzeni również manualnie oraz będą.